Dobry wieczór Państwu. Witam na konferencji prasowej po pierwszym meczu półfinału pomiędzy Comarch Cracovią i Aksam Unią Oświęcim. Jak widać, jedno miejsce mamy puste. Trener Frenzen odmówił przyjścia na konferencję prasową.
Dlaczego?
Jako uzasadnienie podał, że został oszukany tutaj w Krakowie. Nie wiem przez kogo, to już proszę pytać trenera, natomiast jest z nami trener Rudolf Rohaczek. Bardzo proszę, panie trenerze, o podsumowanie tego spotkania i wskazanie najlepszego zawodnika w swojej drużynie.
No cóż, ja mogę być zadowolony z tego meczu, z gry w pierwszej tercji. Wiadomo, druga nie była jakościowo tak na poziomie jak pierwsza, ani ta trzecia, ale to jest playoff, to jest walka o wszystko, to jest i presja, i nerwy. Muszę podziękować zawodnikom za ten mecz i w podstawie długo, długo się utrzymywał wynik 2-1. Tam bardzo dobrze taktycznie zagrał zespół. Wszyscy, co tam chodzili, bardzo dobrze w tej trzeciej tercji, albo można powiedzieć najlepsze tam się pokazał czwarty atak, który zamykał z przeciwnika cały czas w tercji, a strzelił tu trzecią bramkę. Także, ale ogólnie całemu zespołowi trzeba podziękować. A to, co sme chcieli na początku, to, co sme si życzyli wygranego meczu, no to się udało, a trzeba się zastanawiać nad kolejnym meczem we wtorek. No, a najlepszy zawodnik, no, albo ma najlepszy, bo nie wybiera się najlepszy.
Najlepszy, tak? To najlepszy? Mamy.
To?
No Radziszewski to jest.
No, Radziszewski. No.
Ale według trenera, bo według pana Andrzeja Radziszewski, tak?
Radziszewski. Nie, Radziszewski. On tam miał parę okazji, wybronił bardzo dobrze.
Nie, ale bronił pewnie, nie?
Także Radziszewski, tak.
Bardzo dziękuję, trenerze, i proszę panowie o pytania.
Powrót Kostucha, jak pan ocenia?
Ile procent on dał w ogóle tak drużynie według trenera?
A grał dzisiaj? Grał, nie?
Bo jak tak wszyscy napiszą, to jutro się
No jak ste to zauważyli, to dużo, dużo dał, dużo, dużo, dużo dał. Ta piątka miała przece, ja nie wiem ile setek sytuacji podbramkowych.
kilka podbramkowych.
Także ja uważam, że Martynowski, Dworzak, Kostuch, że ten Kostuch wzmocnił tą piątkę, a pozytywnie wpływa w ogóle i na drużynę. Ja jestem na dzień dzisiejszy zadowolony, że jest tutaj.
Znamienne, że taką bardzo ważną bramkę na 3-1 strzeliła czwarta piątka.
Proszę?
Tą ważną bramkę na 3-1 strzeliła czwarta piątka. To chyba jest zasługa tego, że masz ją przygotowaną i gracie na te cztery ataki w play-off.
Nie no, na trzy ataki, to moje zdanie oczywiście, różni trenerzy albo różni ludzie może być, nie da się grać na trzy piątki, a przygotował, dużo czasu sme gadali ze zawodnikami, a konkretnie i tutaj w czwartym ataku, że w tamtym roku przecież czwarty atak decydował we finale w dwóch ostatnich meczach. No a dzisiaj miał tam dużo do powiedzenia w tej trzeciej tercji, a zdecydował w podstawie, że nebo zagrał dobrze, strzelił trzecią bramkę, a uspokoił ten zespół. Także mogę być zadowolony.
Panie trenerze, po sezonie zasadniczym narzekaliśmy jako dziennikarze trochę na rozgrywanie przewag przez Cracovię. No, dzisiaj wyglądało to zdecydowanie lepiej, dużo więcej strzałów. I przypominam, że pan trener właśnie mówił, że tak będzie, że ta zmiana nastąpi.
No, ja uważam, że jeszcze więcej powinniśmy strzelać, i dziś przeciwnik bardzo dobrze bronił. To trzeba ocenić, że zagrał w defensywie bardzo, bardzo dobrze, a dużo tych przewag po prostu wybronił. Ale myślę, że nie graliśmy źle, że możemy postawić fundament na tych przewagach na tym meczu pierwszym do następnego meczu.
Czy jest szansa, że dołączą zawodnicy, którzy nie grali?
We wtorek chyba nie ma takiej możliwości.
Czyli Wilczek jeszcze nie, tak?
Nie, nie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie bardzo...
Chory, chory.
Panie trenerze, jeszcze jedno pytanie. Czy uważa pan, że ta seria może się zakończyć w 4 meczach? Nawiązując do słynnego pytania, które tak trener Piątek powiedział podobno. Tylko myślał pewnie o innych 4 meczach.
Wiecie, ja wychodzę ze założenia, że trzeba szanować zespół, szanować przeciwnika, bo jest bardzo dobry, wymagający, ma dobre indywidualności tam. Ja nie wiem, nie jestem wróżka, abych powiedział, jak się to zakończy. My musimy się odpowiedzialnie przygotować na wtorkowy mecz, a ile meczy będzie, tyle będzie. A nie wiadomo, na którą stronę to będzie. To dalej powtarzam, że jest szansa 50 na 50. Jeżeli jest krążek w grze, nie jest koniec meczu, nie można powiedzieć, Nie można powiedzieć, jak się to zakończy. A każdy mecz się zaczyna za stanu 0-0. Także nie, mnie interesuje wtorkowy mecz.
Ja jeszcze chciałem zapytać o Arona Chmielewskiego, bo na ostatniej konferencji prasowej powiedział pan, że poszuka mu pan specjalnego miejsca. Dzisiaj wypaliło, można powiedzieć, to nowe ustawienie z Chmielewskim. Poszedł za akcją, przechwycił krążek, no i asystował przy tej najważniejszej bramce.
Ja myślę, że zagrał dobre spotkanie. A był przy tej trzeciej bramce, także można powiedzieć, że czwarty atak nie we 100%, ale w 200% spełnił swoje zadanie. Najważniejsze, aby grał na 0-0, no a on wygrał 1-0, także bardzo pozytywny.
Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze jakieś pytania, panowie? W takim razie bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję, panie trenerze. Dziękuję jeszcze raz.